Rozmawiałam z osobą, która jest właśnie psychoterapeutką i, i ona mi taką fajną ciekawostkę powiedziała, że w momentach takich trud-, trudnych, kiedy mamy, nie wiem, jakieś trudno, jesteśmy w trudnej sytuacji, to możemy właśnie sobie tak zwizualizować, że wpuszczamy, biorąc oddech, wpuszczamy to, co dobre, a wypuszczamy właśnie wydychając to, co złe, te wszystkie toksyny, które gdzieś tam mamy w tej psychice, co, co w nas siedzi i chcemy się tego pozbyć, to wypuszczamy wraz z wydechem.
To jest bardzo ciekawe, co powiedziałaś, bo niestety, ale też jedną rzecz, którą widzę właśnie u moich pacjentów w gabinecie, że niestety, kiedy wchodzimy w terapię, to kiedy ja pozwalam tym oddechem te ciało rozluźnić, to niestety wiele rzeczy wpuszcza i też wiele emocji puszcza. I my całe życie jesteśmy takim, jeśli mamy problem, to całe życie takie spięci, to nawet ci pacjenci mówią, że oni ciągle są spięci, oni czują, że mogą wziąć głębszego wdechu. I kiedy zaczynamy po prostu uwalniać to wszystko, to też niestety puszczają pewne emocje, które ciało trzymało, więc trzymało też oddech.